Siemanko i już witam Was w kolejnym odcinku. No już prawie po miesiącu przerwy, ale wracamy z serią. No tak, no i gramy.
Hej, coś się u was zmieniło. Macie nowe opony? Świetnie wyglądacie, chłopaki. Powinniście poprosić Romana o namalowanie błyskawicy. Wtedy wyglądalibyście tak jak ja. Giovanni!
Hello, my friend.
Witaj, przyjacielu. Jestem jego przyjacielem.
Nice to meet you, Giovanni.
Miło cię poznać, Giovanni. Jestem Zygzak. Ty jesteś tym słynnym włoskim samochodem wyścigowym?
Nice to meet you, Lightning. It was so nice of all of you to dress up like me.
Mam na imię Zygzak. Miło cię poznać. Zygzak, miło z waszej strony, że wystroiliście się tak jak ja.
Dressed up like you.
Nie wystroiłem się tak jak ty.
Famous race car, too.
Jestem Zygzak McQueen. Też jestem słynnym samochodem wyścigowym.
Ah, yes, of course. You're the famous Lightning McQueen.
No tak, no jasne. Ty jesteś tym słynnym Zygzakiem McQueenem.
I did not realize.
Nie wiedziałem.
You know, I'm looking forward to our race.
Bardzo się cieszę, że będziemy się ścigać.
You are a hero to me.
Jesteś moim bohaterem.
I'm so embarrassed.
Tak mi wstyd. Jestem twoim wielkim fanem.
I'm such a fan of yours.
Serio? Rany, dzięki.
Thanks. I cannot wait for our race together.
Nie mogę się doczekać naszego wspólnego wyścigu.
It will be such an honor.
To będzie dla mnie zaszczyt.
I will count the hours till then.
Zacznę odliczać godziny do startu. Nic się nie stanie, jeśli zrobimy rundkę dla wprawy, prawda?
No harm in a little practice run, right? We can all race together.
Wszyscy możemy się ścigać.
That would be fantastic.
Byłoby fantastycznie. Słyszysz, Luigi? On jest moim fanem. Co wy na to, chłopaki, żebyście startowali w moim zespole?
What do you say, guys? You want to race on my team?
Co muszę zrobić, żeby tu wszystkim zaimponować?
What do I have to do to impress folks around here?
<laughs> Dobry. Dobry filmik, ale już będzie teraz wyścig. Przepraszam z góry, bo przez długi czas, bardzo długi czas nie było odcinka. No ale już wróciłem. Miejmy nadzieję na dłuższy czas. No i startujemy. No coś się zygzak powoli. Jedziemy sztafetę. O ile dobrze pamiętam, jedziemy 3 okrążenia. Każde okrążenie innym samochodem. Więc będzie bardzo ciekawie. Ale o ile pamiętam, to jeden z bardzo łatwych, jeden chyba z najłatwiejszych wyścigów w tej karierze. Oj, coś zygzakiem rzuca dzisiaj. Miota nim strasznie. Oj. Przepraszam, ale dawno nie grałem i trochę trudno jest mi się przyzwyczaić. To jest chyba ta sama trasa, co ta pierwsza trasa, więc nie powinno być problemu.
Powinno być łatwo, szybko i przyjemnie. Teraz będziemy chyba wójtem. Ciekawe, kto będzie trzeci u nas.
To właśnie my, staruszkowie, nazywamy współpracą.
Aha. Dobra. I zostanie nam jeszcze złomek. Kurde, Hudsonem się dobrze prowadzi. Oj, trochę coś zahaczyło, ale jedziemy dalej. Proszę, już 20 sekund przewagi. Po dwóch okrążeniach. No, za łatwo sobie radzimy chyba. Ale to w sumie dobrze, że nie musimy się męczyć. Ale dla was trochę źle, bo trochę to jest nudne. Ale niedługo będą coraz mniejsze wyścigi i będzie dużo emocji. Mam nadzieję. Też zrobiłem ten odcinek, bo zobaczyłem, że weszłem na YouTube po miesiącu. No i 60 wyświetleń i...
Czy mam już jechać? Mam już jechać.
No i musiałem zrobić kolejny odcinek. Wiadomo. Jak 60 wyświetleń nawet... Oj, przepraszam. Nawet tyle nie myślałam, że nawet tyle będzie. Za co ogromne dzięki tym wszystkim. No i kamera mi lata. Oj, przepraszam. Ale coś mi się porobiło, coś klawisze nie chcą działać. I kamera jeszcze lata. No ale tak już chyba niewiele zostało, więc jeszcze kawałek i już będzie meta. Nie muszę nawet nitra używać, z czego się cieszę, gdyż jest mi przyjemnie, nie muszę wciskać tyle przycisków, tylko po prostu strzałkami. Gdyż mam tak ustawione.
To było łatwe.
No i wygraliśmy, udało się.
Musiałem tylko robić swoje, gdy gonił mnie Franek. Nie goni mnie, prawda?
No raczej nie. No, wyrobiliśmy się w 3 minutach, tak więc świetnie. Znajdź restaurację V8 Loli. Tam zaczyna się kolejny wyścig. Fajnie. Dobra, gdzie by tu jechać teraz? Jedziemy chyba teraz do tej Loli. Zobaczyć, co tam będzie.
Cześć, McQueen!
Rezerwat przyrody Ogórka. Dobra, jedziemy.
No nie było filmiku. Aby móc wziąć udział w pierwszym wyścigu na stadionie, musisz zebrać 25 błyskawic. No dobrze, będziemy walczyć o te błyskawice. Teraz zaczynamy. Myślę, że tutaj naszym głównym rywalem chyba będzie Kamasz, gdyż to są tereny dla jeepów tak bardziej dobrane.
Ty i ja jedziemy!
O, oż ty. Się pchają.
SOS! SOS!
O, SOS. Głupi pies. <laughs> Tak jak spodziewałem się, Kamasz będzie z nami chyba rywalizować.
Przyjechał? Niedobrze!
Jedziemy.
Ach!
Ło. Stop.
Haha, dobrze!
Oż ty.
Kochanie, nigdy...
Oj. Coś mi zygzak szwankuje.
Dzięki, chłopaki, zostanę do końca tygodnia.
Kurde, blokują. Nie blokuj mnie.
Niedobrze.
Oj.
Ej!
Fajnie, że zrobili niektóre miejsca w tych grach o autach, których tak praktycznie mówiąc to nie ma w filmie, więc można się w ogóle dowiedzieć wszystkiego o okolicy. To jest bardzo fajne. Oj, skręcaj zygzak. Długi ten wyścig, nie wiem co. Teraz pojedziemy tą stroną, ale tu chyba nas... A nie, teraz nas nie dogonili, to był chyba nasz błąd. Wtedy. No i tu już wyjeżdżamy. Mamy lekką przewagę.
No już ostatnie trzecie okrążenie. Minuta 23, tak więc sądzę, że po tym wyścigu zakończymy nasz dzisiejszy odcinek, w którym no miał być jeden, ale jednak będą dwa wyścigi. Nie wiem, kiedy można się spodziewać kolejnego odcinka, ale mam nadzieję, że jak będę mieć czas, już niedługo. Może i nawet jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. Dobra, a teraz tu się skupię. Oj. Tak jak mówię, nie chcę mi coś skręcać, będę musiał poszperać w ustawienia. Coś blokuje się zygzak.
Zygzak, uwaga na zygzak!
O! Oż ty. Nie, już mamy chyba bezpieczną przewagę. Całe szczęście nas nie dogonią. Muszę przyznać, że ta gra nie jest długa, bo już ją przeszłem. Dlatego nie spodziewajcie się jakichś dużo odcinków. No będzie może z 14. Dobra, zakończyliśmy już.
O, potrafię o wiele więcej.
Dobrze. Jedź na północ od sądu, znajdziesz tam kolejny wyścig. Aha. Dobrze. Tak więc sądzę, że na tym zakończymy odcinek dzisiejszy. Tak więc do zobaczenia i do kolejnych odcinków. Cześć!